Dziękuję bardzo. To sprawozdanie jest wynikiem niezwykle trudnych negocjacji i jest niezwykle trudnym kompromisem, który niestety był i jest podważany na tej sali. To jest powód, dla którego my nie możemy się zgodzić na brzmienie artykułu 91, który oznacza zaostrzenie, radykalne zaostrzenie polityki klimatycznej, co oznacza podniesienie kosztów dla wszystkich branż energochłonnych, takich jak papier, chemia, nawozy dla rolnictwa, szkło, stal. Dla zakładów, które konkurują w tym samym czasie z podobnymi zakładami w Chinach, Rosji, Kanadzie czy Ameryce. W kontekście rozmów o wolnym handlu to jest szczególnie ważne, jeszcze ważniejsze niż zwykle. Totalna dekarbonizacja, która pojawia się w tym sprawozdaniu, to jest jeden z europejskich zabobonów, który nie ma nic wspólnego z rzeczywistością energetyczną, również u nas, w naszej części świata. Zgodnie z ocenami analitycznymi jeszcze w 1935 roku ponad połowa naszej energii będzie pochodziła z paliw kopalnych. Stąd dyskryminacja polityczna paliw kopalnych jest nie tylko mało realistyczna, ale również przynosi bardzo niekorzystne konsekwencje dla naszego przemysłu. Blokuje konieczne inwestycje w energetyce, pozbawia rynek koniecznej stabilności i w końcu jest głównym powodem, dla którego energia w Europie jest najdroższa na świecie.